To jest podstawowy tryb. Zbieracie emeraldy i nie możecie
Yo, zaczynamy w akt.
Item, co ja mam wybrać?
się dać złapać.
Wybrać?
Emeraldy Jahol.
Dobra.
Kurde.
Zaczynamy grę.
Ja ostatnio tłumaczyłem
Diamenciki.
Jahol, ty to nagrywasz?
człowiekowi, czym jest emeraldy. Ja nagrywam.
Ja też, właśnie.
Ale to ta gra jest z takiej perspektywy, ja myślałem, że tak samo z góry będzie.
O, nice, same.
Nie, to tylko strzelec tak ma.
Nie, first person. Tak. Jo pierdolę, czemu mam tutaj takie... O, okej.
I co ja mam zrobić? Wiecie, co mi ta gra przypomina po tym zbieraniu itemów? Jak była ta gra Spy, coś tam?
Tak.
Tak, Spy Party chyba.
Spy Agent. O kurwa, no stygnoju jebany.
<laughs>
Dlaczego?
<laughs> Akurat Szymczaka zabiłem.
Czaku.
Czego ja?
Jahol jest snajperem?
Tak.
Tak. I kampi na diamencie.
Dobra, łączę nagrywanie.
<laughs> Wiecie, to jest powód, że się kampi tutaj na diament.
A ja nie wiedziałem w ogóle. Ja mam OBS-a.
Tam jakiś mi zajebał diament.
O nie!
Spacją podnosicie diamenty.
Z tej perspektywy też można.
Gadaj.
Spacją podnosicie
Tak,
Nie
diamenty.
mogę sobie zmieniać.
gadaj.
Jest Fawoniusz ma czasami takie szczęście, stwierdzam to.
Ale
O, magiczny fawon zajebał diament.
No, nie wiem właśnie jakim cudem, nie? Tego nawet obok diamentu nie był.
Jak to nie? Ty gadasz.
A to chyba, że pokazuje inaczej na tym, na spektatorze.
Ty gadasz.
mam trochę taki, jak to powiedzieć,
A, teraz normalnie.
Caryca, piękna postać.
czas pomiędzy.
To ja?
Piękna postać.
Ło, ty.
Tylko
Ktoś zginął.
No, ktoś zdedł.
Gold Diamond Steel.
No, czy mi Just Act Natural...
What the fuck?
A,
Tak, wcale to nie było podejrzane.
to jednak nie nagram sobie tego, bo mi Just Act Naturala nie wykrywa, w sensie...
A. XD troszeczkę.
A nie chce mi się mieć tych pomarańczowej ramki, czy tam zielonej, czy tam żółtej na tym ekranie.
I see.
No, ja też.
O, jeszcze dwie osoby żyją.
No, jeszcze Wlocz żyje. I
Wow, trochę,
O mój Boże.
Caryca pokazuje mi, że niby też żyje, mimo że nie żyje.
wow.
Ja umarłam.
<laughs> No.
No wiem właśnie, ale cały
A Wlocz?
A, no właśnie.
A Wlocz?
czas na spektatorze mi się pokazuje, że...
No litości, jak go nie widziałeś?
A da się zmienić jakąś kamerę?
Kurwa, zauważył mnie.
<laughs>
<laughs> No dobra, bo ja był w innym miejscu.
A, ale dwa diamenty zajebałem przynajmniej jak nie patrzył.
50! Ja...
Tak, bo za zabicie
Jak?
No mówię.
jest 10 punktów.
A ja trzy
Tak, ja zabił wszystkich bez pomyłki
On zrobił pierdolony
diamenty!
zabił.
genocide.
Trzy diamenty!
On nie zrobił żadnego misa.
Jahol jest walonym snajperem po prostu i tyle.
To bo kampił się na diamenty.
I tak teraz powinna wlecieć taka muzyka z
No tak.
I teraz Jahol powinien powiedzieć, że nie szanuje nikogo poniżej 50 punktów, tak?
TF-a. Tak, nie szanuję ludzi oprócz Wlocza.
Nie no, dla mnie to powinna być muzyczka. Dla mnie powinna być muzyczka. Ty, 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 ty.
Ojej.
Od razu mówię, na tej mapie coś takiego jest jak kopalnie, można do nich wchodzić i
A to jest z tego? To jest Angry Bird. Oh my god, Jet
Czemu ja mam...
Seeker jest po środku.
dostałem.
Seeker jest po środku.
Co ja dostałem za model?
Waiting for players.
What the fuck?
Nie wiem, ja mam model Jet.
O.
Ja też mam waiting for players.
I'm waiting for players. What?
Waiting for players, tak.
Wszyscy są?
No.
Halo?
Znaczy ja mam waiting for player też.
Ja jestem. Ja jestem.
Ja jestem.
Staryca?
Staryce.
Czemu każdy,
Jestem.
A.
O,
wszyscy na...
Dobra.
już, już, już.
Nie minimalizujcie tej gry, bo zacina innym.
No ja hol. O mój Boże, ty, bo on snajpi ze środka teraz.
No tak.
No.
Jak mnie wyczaił, nic nie zrobiłem.
Zajebałeś diament na moich oczach.
Nie dotknąłem go. Ninja podebrał 6 diamentów.
A, okej. Dobra, miałem teraz farta, że tego nie widział.
Kurwa!
To jest takie coś, że to po prostu...
Ej, nie podebrałem ci tego spierdolonego diamentu, dlaczego mi niby ten...
Wiecie, na czym teraz polega? Po prostu trzeba robić to, jak on się nie patrzy na to.
Ej, Wlocz... Widzisz coś? Wlocz randomowo we mnie strzelił,
Tak.
Ja nie wiem, gdzie on patrzy.
mimo że nie dotknąłem tego pierdolonego diamentu.
No, na środku masz go, na
We mnie też.
Okej, zjebałem.
środku go masz.
Wlocz, czemu ty do mnie kurwa strzeliłeś tak randomowo?
Kurwa. Wiesz co, próbowałem kogoś trafić i trafiłem ciebie.
Ej, ale wiecie, że
Jaki pierdolony farciarz! A mówię...
A ilu zabiłem już? Trzech. No to się zgadza, bo celowałem do kogo innego w ogóle.
Okej.
Stwierdziłem sobie teraz, że a teraz nie podniosę diamentu, żeby nie było zbyt podejrzane. I nagle jebs, dostałem strzała.
Fuck, zabij mnie.
To ten snajper jest wybierany losowo?
Tak.
Tak, każdy powinien jeden raz być przynajmniej. Chociaż nie pamiętam, ile rund ustawiłem.
Oh shit!
To było świetne, co zrobiłeś.
Kurwa.
Przeteleportowałem się już!
Ale ja też się teleportowałem za pierwszym razem, nie wiem czemu.
Nie. O, ty
O!
jeden punkt w locie.
Wlocz.
Boże, jednym punktem. No bo miałbym więcej, ale dwóch cywili zabiłem, bo nie mogłem kurwa trafić.
Jeden punkt.
Mówię, czasem to się buguje.
Tak.
Mhm.
I know your pain.
Gra na budżecie.
No. Tak jak trafiłem kogoś, kogo nie celowałem w ogóle.
Okej.
Boże.
Mhm.
To będzie dobre.
No, to może być fajna. No.
Nie wiem, teraz chyba zmiana tego się nie przydaje, chociaż... Nie, ta mapa będzie fajna, bo dosłownie w lesie można zgubić ludzi.
Waiting for players. Ktoś zminimalizował?
Nie.
Nie?
Nie.
Myślę, że po prostu to jest, że czekamy ogólnie na wszystkich.
Staryca? Okay.
No.
A, to może.
O, ktoś jest wielorybem.
Aha. Chyba jednak nie on.
Ej, widać, jak się porusza ten laser ogromny.
No tak! Znaczy ty ogólnie widzisz tego wieloryba, nie?
Tak.
Bo to jest on.
Ja nic nie widzę.
Jaki wieloryb? Kto strzela w ogóle?
Kurde! Zaczął po prostu randomowo we mnie celować.
Wlocz ty gnoju jeden!
A?
Znaczy w sensie Wlocz podjebałeś mi diamenta, o to mi chodzi.
What the fuck?
Aha.
Dobra, never mind.
Nie wiem nawet gdzie i kiedy.
To jest. A Fawonie strzela.
Za tobą byłem.
Yeah. Teraz na focus.
Ja od razu mówię, nie wiem, czy mam ustawionych ile jest na 6 rund, więc może być jeden pokrzywdzony, że nie będzie nigdy <laughs> szukającym.
Ha, dzięki. I to pewnie będę ja.
<laughs>
<laughs>
Znasz moje szczęście?
Ha!
A, myślałem, że się nie uda.
Kogo diabłem? Staryca.
Caryce.
Można spaść z mapy?
Nie, nie można.
No nie da się właśnie.
Nie.
Boże, nie wiem, czy on jest ślepy, czy co, ale...
Właśnie nie wiem, ale chyba tak nie do końca. W sensie jest ślepy, ale nie do
No.
Nie.
końca.
Musiałem... Czekaj, nie trafiłem?
Boże, nie, Fawon jest ślepy po prostu.
Dobra, jednak jest ślepy. Dobra, jednak jest ślepy, tak.
No!
Boże.
Ja, Fawon, umrzyj.
Zdechniesz, zdechniesz. Mam cię.
Tak.
O, w ostatniej chwili cię dorwał.
Trzy razy, trzy razy do niego strzelałem.
W ostatniej sekundzie.
Bo za sekundę.
Trzy razy! Drzewa mają za duże hitboxy.
Najlepszy jestem przedostatni.
Ja jestem ostatni także, ale gram pierwszy raz. Tak.
Boże, zobaczymy, kto teraz będzie strzelać.
Ja też.
I czy odróżni boty od ludzi.
Mamy 8?
Może w końcu ja.
<laughs>
Uuu.
No tu jest dużo budynków, także można się chować.
X-em się używało tych specjalnych rzeczy w ogóle?
Tak.
Dobra.
To zależy, jak masz zbudowane.
Ja nawet nie wiem, że są jakieś specjalne rzeczy za bardzo.
Tak, jak jesteście strzelcem albo jesteście zwykłym, to wybieracie. Macie na dole do wyboru trzy rzeczy zawsze.
Tak, widziałem, jest smoke, zmiana tej postaci i jakaś pułapka, czy chuj...
Tak.
O! Jezu, jakie to dziwne.
Ale zadymiacze.
Boże, ale ktoś zadymił, widziałem to.
Nie, ktoś się spierdział.
Czekaj, czy to Wlocz teraz broni?
Nie, ja już strzelałem, więc ja już nie.
Ja.
O matko.
Caryca strzela, oj, oj.
Wiecie co, ja to przejebię.
Ktokolwiek wziął pułapki, ten jest wloczem.
Bo nie mogę zupełnie wcelować.
O ty chamie.
<laughs> To nie jest...
Przepraszam, to ty zawsze jako używałeś, ja nigdy tego nie używałem, bo nie wiem, jak to działa.
No!
Elo, Szymczek?
Ocz!
Okej.
Nie, to ktoś inny mi zajebał.
Wolfi, odej... O.
Ten Jahol wychodzący z dymu. O, ktoś widzę umarł.
Jak mnie trafiła?
Jest.
Wolfi, Wolfi rest in peace.
Strzelałam.
A ja nawet nie dotknąłem tego diamentu.
Czyli kto jest szukającym? Caryca.
Caryca.
Caryca jest szukającym.
Caryca, mówiliśmy już. O matko, z tym nie ma drogi ucieczki łatwej.
Boże, <laughs> zapierdolił to.
<laughs>
Chcę widzieć carycę, bo to musi być piękne.
Wiecie, co robi Caryca?
Tak.
Caryca centra... Jahol.
To nie ja, ja nie mam pułapek.
Jahol, przecież na moich oczach to zrobiłeś. Caryca, wiecie, co robi Caryca? Caryca patrzy na innego diamenta.
Na jednego kam. Tak, Caryca jest 10 diamentów, musisz wszystkie pilnować.
Ona patrzy na...
Kurwa, wiem, ale ja po prostu nie jestem w stanie. Tak mi tutaj myszka
Ona patrzy na
Wiesz, Caryca, my nie pójdziemy po ten jeden diament, który akurat
chodzi.
Tak, bo my widzimy, gdzie ty patrzysz.
pilnujesz.
Dokładnie.
My widzimy laser, gdzie ty patrzysz.
Chuja mnie to, ja nie widzę, nie ogarniam tego myszki.
Prawym przybliżasz i wtedy dopiero możesz strzelać.
To ogarnęłam.
Jak ktoś, to zajebali ci ten diament.
Tak, na który patrzyłaś.
Teraz chyba nowy pilnuje.
Kurwa.
To jest na pewno Fawonisz, to ja już wiem.
Ja nie mam pułapek, ja mam... Nie powiem co.
On to wiesz niby. Co to za oskarżenia w ogóle?
Mhm.
Wlocz, zostaw, Wlocz.
Wołcz.
Wolcz.
Zabrał diamenciora.
Wolga. Wolga, zostaw.
Snajpi, snajpi, snajpi!
Ale ktoś dyma rzucił na środek.
No to ja.
Ja chuja mnie to nie umiem pograć.
No.
Tak,
Cześć, Jahol.
Co jest najlepsze?
jesteś normalnie jak ten...
Chyba, nie wiem, z 20 pułapek zostało w tej rundzie aktywowanych i ani jeden strzał nie padł nawet.
Nie no, Wolfiego zabiłaś. Poszedł Jahol. Nie.
Jedyny zginął.
O nie, myślałem, że zajebie.
<laughs> Tak, to jest takie smutne, że jako jedyny zginąłeś.
Boże, zaczęła pod koniec strzelać. -2. Kogoś trafiłaś pod koniec.
Sorry, minus 2, ała.
Wrzuciłem dwie osoby.
Caryca trafiłaś po kogoś pod koniec, co nie?
No.
Ja wskoczyłem na pierwsze miejsce.
Boże, obok mnie był Jahol jeszcze i ja.
No po prostu mam taką myszkę w tym.
No.
Ej, są inne te, inne.
Jakby co tutaj można sobie czułość myszy zmniejszać, więc...
Wiem, że można sobie ustawić, będę musiała sobie przestawić.
Ej, chyba jestem tym. Tak.
Możesz nadal w trakcie
Strzelającym, tak, to możesz wybrać sobie na...
Strzelasz?
gry to zrobić.
Strzałkami możesz trzy sobie wybrać rzeczy, które chcesz.
O Boże, Szymczaku strzela.
Jedną z trzech w sensie.
Szymczaku strzela.
Tak, ja strzelam. A to mam 5 ammo tylko?
Jezu.
A potem się reloaduje.
Nie, zwiększa ci się. Po prostu po chwili ci się wraca.
Tak, ma.
To jest pojebane, o Jezus Maria.
Boże, tu macie te. Jak to się nazywa?
Muszę się nauczyć grać tak jakby w to.
Tak jakby co tutaj są wenty i NPC też potrafią przez nie przechodzić, więc nie strzelaj do nich.
Tak, NPC te też przechodzą przez wenty.
Tak.
I to nie jest tak, że my się po prostu, wiesz, specjalnie tak mówimy, żebyś strzelał do tych, którzy przychodzą. Znaczy się nie strzelał, bo nie chcemy, żebyś
Nie strzelał. Nie, tak jest, tak jest.
Jak ty nie dostałeś?
tracił punktów.
Jak się chowa za tym budynkiem?
Wydaje mi się, że... Dobra.
Nie? Dobra, jestem w szoku.
<laughs> Wolfi.
Caryca ogarniasz? I Wolfi?
Fuck! Zauważyłem, jak ty lecisz do mnie. Już chciałem uciec, ale kurde. Zabij Fawoniusza.
Nie wiem, gdzie jest.
Mogę ciebie pokierować.
Nie.
Nie, nie, Jahol, nie. Ej, autentycznie ja mam pełno w gaciach teraz.
Ty nie masz gaci.
A bo on się na ciebie jopi pewnie.
No, wiedziałeś.
Kurwa.
Normalnie jak prawie wszyscy tutaj.
Postacie wchodzą w budynek, tak się nie da.
<laughs> Ja byłem pewien, że zginę.
Why?
No bo zebrałeś diament na moich oczach.
Ty byłeś daleko.
Nie gadaj, nie gadaj.
Ale widział, on ma przybliżenie.
Nawet nie przybliżenie. Nie, nie zrobiła tego na przybliżeniu.
Lol.
To jest najlepsze.
Najlepsze, ja zdobyłem jeden diament w ciągu całej gry.
Ja kilkanaście.
Ja też.
To też kilka.
Ja próbuję przeżyć.
Ja w ogóle diamentów nie widzę.
A ja widzę.
Już widzę, to są na takim widoku, że nie ma szans, żebym je zebrał.
O nie, trafił mnie w końcu.
No bo to jest na tryhardzie grane.
Nie, nie na tryhardzie, ja cały czas krążę po mapie.
Da.
Boże, Wolfi sobie.
No.
Kurde, Wolfi, fajna postać by the way, ale to tak swoją drogą.
Dobra.
<laughs> Widać mnie kilometra.
Miałem teraz turbo farta.
No mówiłem,
O,
O nie, i został tylko Fawon.
jeden diament.
o nie!
To było nas tylko dwóch?
Jak to możliwe? Moje pułapki nie będą już na nikogo działały.
Użyj ich na sobie.
No. A rundę temu
Nie działają.
Dajesz, Fawon, masz tam diamenta.
mówił, że takie, o, ja nie mam pułapek. To teraz.
Stój, Fawon, stój, Fawon. Dobra, ryzyk fizyk zrobiłeś. <laughs> Boże, jak mu na oczach zajebałeś. Szybko tepaj się, to możesz uda ci się.
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
Nie, już koniec, już koniec, już koniec.
Nie, nie uda ci się. Myślałem, że tepniesz się i uda ci się.
Widziałem.
<laughs> Ale mu zrobiłem jońka przed oczami.
O.
Dobra, ja grałem pierwszy raz.
Teraz pytanie.
I tak zabiłem jeszcze jestem szczęśliwy, bo zabiłem 5 osób.
Nie, jeszcze jest jedna runda, co znaczy, że jest dobrze.
Tak.
No, to akurat masz farta.
Potem można ustawić jedną rundę więcej czy coś, ale dobra.
Ale co jedna runda?
Nie wiem, chyba czy teraz nie ja.
Nie wiem. To będzie trochę takie...
Nie jest fart, bo to jest dobra mapa.
No bo żeby każdy był raz, co nie?
O nie, teraz ja.
No teraz każdy raz jest.
A jest na 5 czy na 6 rund w końcu?
Na 6.
A, to dobrze.
Dobra, no to nice.
Bo to jest szósta runda.
To dobrze.
Nice, nice. Boże, co to jest?
To jest w ogóle.
Ja.
No teraz to już musi być Wolf.
Kurwa, naprawdę.
Szymczaku ginie jako pierwszy.
Dobra, idę po
Fuck! Kurde.
Jak?
Browca.
Co? Co? Jakim cudem wy tak szybko padacie?
Szymczaku, wróć, ktoś tam snajpi.
No Wolfi. Wolfi lepiej tak nie rób, bo wtedy widzą, gdzie się patrzysz.
Ja wiem, wiem.
Najlepsza taktyka to jest latać sobie i kącikiem oka tylko patrzeć. Na jednak jakiś diamencik.
W ogóle miałem <laughs> bekę, bo outfit mi zmieniło z jednego na ten sam.
A.
Co nie? Zmieniło mi na ten sam outfit po prostu. Ja pierdolę takie.
Nie, mi pokazuje, że Jahol cały czas żyje.
No, to czasami jest zepsute.
Tak, jak on cały czas żyje. A nie, nie żyje u mnie.
On już Wlocz. Poglądamy sobie Wlocza.
Ja tam zawsze oglądam szukającego.
On cały czas patrzy się w ten jeden rejon, gdzie ja jestem.
Wlocz masz...
I caryca jest rest in peace. Okej, jednak jest.
Mhm.
Ja będę sobie patrzył na Wlocza, bo to jest najlepsze.
Mhm.
No, Wlocz teraz byś mógł.
A jeszcze żyje. Co? My jesteśmy tylko we dwóch, okej.
Wlocz, cofnij się. No dobra.
A nie, czekaj, jest jeszcze... Tak, Wlocz, okej. Dobra.
No i Fawon jeszcze chyba jest.
Wlocz gra tak NPC-ka dobrze. Wlocz i Fawon tylko.
Tak.
Nie wiem, dlaczego za mapę chcesz lecieć.
Słuchaj, bycie NPC-tem to moje powołanie.
O Jezu, przepraszam.
Uuu, moja krew.
No, Leszek.
Szymczaku Fawon rodzina? Fawon ojciec Szymczaka?
<laughs> O Boże.
O?
O Boże. Nie, proszę, nie.
Boże, dobrze, że on lata w jednym miejscu.
Chociaż mój wyszedł nigdy nie wiadomo.
Oj, oj, mam przypał. Mam przypał.
No.
O, bo dobre piwko pije, no co poradzę.
Cały czas tam jest, on na mnie czeka.
No, gdzieś tam czeka na ciebie.
Ten Wolfi latający.
Kurwa, postrach przestworzy.
Nie, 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 nie.
Wolfi w tym momencie robi you spin me round, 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 round.
No. Ale obserwowanie szukającego jest lepsze niż chowające się.
Zależy.
Jak to zależy?
Bo zależy kto jest.
Przecież więcej widzisz mapy.
Boże, dobra, przestań grać.
O, nie gadaj, dobra.
Boże, udało się! Cześć, Fawon.
Survivor, Survivor! Ale nie wiem, jakim cudem Survivor.
O, też nie wiem.
Ej, nie byłem.
Fawon wygrał!
Let's
Na dnie.
Ja byłem drugi, jej!
go!
Ja byłem czwarty.
Przedostatni.
Ej, dałbyś przeczytać do wszystkich wyniki. Seryca, która byłaś?
Nie wiem, bo ktoś za szybko kliknął.
O, coś...
Taryca była
No.
Unlock something.
przedostatnia.
What I unlock?
Ale to jest zajebista gierka.
Dla mnie to jest najgorsze, ponieważ kurde trzeba czekać głupio.